Uwaga, piękny dźwięk. Pokazał jakiś rant. Zobaczcie, arseniak czy srebro? Arseniak czy srebro? <laughs> Ja pierdzielę. Witajcie w kolejnym, właściwie to następnym deszczowym dniu. Jak się tylko dowiedziałem, że moje tu pole marzeń, na którym piękne srebra i inne ciekawe rzeczy wyszły, jest zrobione, to mówię, uderzam, nawet jak to ma być na drugi dzień, chociaż zawsze sobie dzień przerwy robię między takimi wykopkami chociażby, ale mówię, pada, nie pada, idę. Tym razem tak o, na wejściu prawie, że taki, no nie wiem co to, chyba stary pocisk jakiś. Taki nie wiem co do czego, jak od czego. I ruszam tam pod lasek, bo tam były najlepsze fanty wtedy, pamiętam. I na środku gdzieś tu droga była. No leje. Centralnie leje, powiem wam. Nie lało jak wychodziłem, teraz leje, ale ja mam jakąś krągłość pierwszą. Coś to jest. Jakiś chyba guzik się zdaje. Trafił. Kurde, gdzie on ma? Powiem wam, nieprzyjemnie się tak chodzi. Cała ta przyjemność taka... Kurde, dziwny ten guzik, powiem wam, jest. W każdym bądź razie tak to wygląda, że nic tu nie wygląda. Dobra, po oczyszczeniu zobaczycie na zdjęciu. Lecę dalej. Dobra, jest słoneczko. Ale ja wam powiem, że chodzę już z półtorej godziny. Nie było nic, nic dosłownie do pokazania. Oprócz śmieci. Trochę podeschłem, a teraz mam guzik plastikowy PKP. Oczywiście złapało się na to aluminiowe oczko. I tylko dlatego się złapał, także mam jakiś tam coś, żeby <laughs> pokazać. Nie wiem, co jest grane, także pole marzeń zmieniło się w pole porażki, kurczę. Dobra, ale ja tam nigdy się nie poddaję. Niemożliwe. Mam kulkę zabytkową.
Jest jakieś zdobienie było, czy co to, ramki jakieś, czy czego żeliwnej, czy co, nie wiem. Ciągle nie ma kółka. Ciągle śmieci są. Tam jest kamienna góra w Lubaniu. Sławna może być to góra niedługo, albo już jest. Bo tam dokopują się do poniemieckiej sztolni zakopanej od 70 ponad lat. I nie wiadomo, co tam jest w tej sztolni. Czy pusto, czy coś jest. Na pewno wagoniki stoją jakieś tam, ale to zobaczycie w telewizji, jak będzie. A jak nie, to może ja wam nawet jakąś krótką relację walnę z tego. A tutaj miałem amoniaka. O, tu jest, patrzcie. Już go wcześniej wykopałem. Mały, malutki. Malutki. Może ja mam boratynkę? Nie, będzie fenol na pewno. Tutaj jakby coś, powiem wam, prześwituje. Kurczę, jak będę miał boratynkę kiedyś, no to powiem wam, że no na pewno to nie jest chyba boratynka. A jest dolnośląska boratynka, czyli pewnie jeden mały fenol pruski, który jest nieczytelny w ogóle. Aczkolwiek ja tutaj jakbym coś... No dobra, nic nie widzę, nie będę się tu wymyślał. Do następnego dołka. Ale jaja, zaraz po dolnośląskiej boratynce mam chyba następną monetę. Tutaj stąd wyleciało tu. O tutaj o. Jest jakiś zajechaniec. Ja pierdzielę, mam w końcu. <laughs> Ja dzisiaj myślałem, że może właśnie chociaż złoto Weimaru trafię. Mówię, może chociaż tą... Bo dawno nie było, nie wiem czy pamiętacie, ja nie pamiętam nawet kiedy. A tu mamy 10 fenoli z kłosami, ale w strasznym stanie. Ale jest, może jak się, o, widzicie, jak się dociera, to nawet coś wychodzi. Coś wychodzi, kłosy widać. A tu na pewno jest dziesiątka. Oj, zleciało. Teraz słoneczko daje po grzbiecie, aż mi za gorąco. Śmierdzę taką pleśnią, normalnie mówię wam, to jest wszystko nie wyschło mi wczoraj. No, dla was tam 3 dni temu, a to tamten wypad był wczoraj, no. Także do następnego dołka. Coś mam, coś mam. Coś mam, a to coś jest, cosiek ten jest tu. No jest wklęsły, więc będzie guzik. Pozwolę sobie to dać tu. Chwilę się pocieszę przynajmniej. Tak. Tak.
Zwykły czy niezwykły? Dobra. Chyba zwykły. No kurczę, powiem wam. Narobił mi smaka. Czy ja wiem, czy on był zwykły? Tutaj powiem wam, w strasznym stanie rzeczy wychodzą. To jakieś kropki widzę jakby na nim takie na dole. W strasznym stanie te rzeczy wychodzą, zżarte nawozami. Ale coś tam powoli się ruszyło, no. Lasek nieprędko mnie zobaczy. Ale patrzcie, ja tutaj te kamienie tako, mój jakiś dziwny, dziwny sygnał, przemiatam dosłownie nogą, tak obrałem te kamienie i ja widzę kółko. Tu gdzie czerwone jest na końcu cewki. Patrzcie. Widzicie to kółko? Zobaczcie. Mamy kolejną monetkę. Cesarstwo, dziesiątka. Ale fajnie, powiem wam. Na początku nic nie żarło. Teraz pod koniec zacząłem tak bardziej się kręcić po wyciętym. Nie po tych długich już tam, że idę tak o sobie. Te długie to sobie na orkę zostawię, że będę tutaj po prostu w tych miejscach chodził, gdzie nie chodziłem. A po wyciętych chodzę o takich placykach i coś, są efekty. Patrzcie, moi kochani, widzę kolejne kółko, ale tak śmierdzi guzikiem z daleka. No jest to guzik, bo widzę łóżko. Co tam mamy na tym guziku? Zdaje się, że nic nie mamy.
Taka kreska jest. Może to jakaś jedyneczka? A, dobra. Nie wiem. No, powiem wam, że się rozkręcam. Jak już muszę iść do domu, nie? To się rozkręcam teraz. Będzie kolejna moneta. Fenol pewnie. Na pewno fenol. Także mamy... O, moje te poleciały. O, mamy fenola. Przynajmniej ten będzie może w lepszym stanie. Może, jak domyję. Fenola z cesarstwa oczywiście mamy, także jest kolejna moneta. Już teraz uważam, że wypad bardzo udany, bo tych 4 czy 5 monet wpadło. Patrzcie jeszcze tam po horyzont, po lasek. Ten sławny mój lasek, to tam jest właśnie, o tam. <laughs> To jest ten lasek. A przy lasku są pola wujka aż dotąd. Do tego, bo to już nie jest pole wujka. Także zobaczcie, ile mam chodzenia. Ja nie zdążę, bo jeszcze oprócz tych pól mam inne pola, gdzie indziej. No ale dobra, łazimy póki można. Dobra, widzieliście. Mamy kolejne cesarstwo. I jest fenolek. O, ten ładny stan. Przynajmniej widać coś. Tu jest obszarpany trochę. Ale od razu mogę wam powiedzieć, że 1880, chyba 6. Także mamy kolejną monetę. Trochę ich wyszło. Dwa fenole, dziesiątka to 3. Pruska ta wytarta 4. 4. Aha, dziesiątka z kosami 5. Także norma zrobiona. Uwaga, piękny dźwięk. Pokazał jakiś rant. Zobaczcie, arseniak czy srebro? Arseniak czy srebro? <laughs> Ja pierdzielę. Srebro czy nie? Nie. Nie, jest srebro. <laughs> Powiem wam teraz tak.
12. piękna część talara. <laughs> Ja pierdzielę, jaki dzień. 1767. Ale powiem wam teraz tak, ja już podsumowanie nagrałem. Idę do... tam na górce, idę do domu. Ale mówię, no jak idę ten kawałek tam tego poletka, to sobie coś nagram. <laughs> I zobaczcie, no to słuchajcie. To jest na sam koniec. Piękna monetka, ja pierdzielę. To jest petarda na pewno paru miesięcy ostatnich. Iwan tam widzę takie znajduje, a u mnie jest <laughs> kolejne srebro. Na ostatnim wypadzie 3 srebra, dzisiaj jedno. Na sam koniec, także słuchajcie, ja tam zakończyłem mówiąc to, co mniej więcej powiem teraz, że było to, co było, <laughs> że było parę monet, że parę fenoli wyszło, że fajnie pochodziłem, że jakieś tam guziki są, <laughs> a teraz jeszcze dogram i powiem tak o, że było jeszcze srebro, także wypad super udany. Oczywiście dziękuję wam za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało i gorąco was zapraszam oczywiście do następnego filmu. Prawdopodobnie na pewno ze ścierniska. Albo z tego pola, albo z tamtego, w którym te 3 srebra wyszły. Także trzymajcie się, cześć.